Na jednym ze streamów Rybsona XAYOO poprosił o skomentowanie jego postu na Xie, w którym otwarcie krytykuje Revo. Następnie wywiązała się dyskusja, w której XAYOO nie szczędził mocnych słów w kierunku Revo.
Ej, dałeś mi lajka pod tweetem?
Ja nie mam X-a.
Jak nie masz X-a?
No i nie korzystam z tego. No i co napisałeś?
No, a teraz ja się akurat wziąłem za konfidentów.
Za konfident. O, ciekawe kto. No wejdę, zobaczyć. Ej, czy ta zaraza zrobiła jakieś coś, co nie było komentowaniem życia innych ludzi?
Mm.
Serio, jego koledzy chociaż po posądzają swoich kolegów o własnego dziecka, mają kobiety, klanstariuszy, zają fake newsy, a ten skrót na Let's Play z Jump Kinga nie zrobił.
Dawaj lajka.
Ja, ja kiedyś z Boxdelem rozmawiałem jak coś, na temat Revo. I gadka była taka, że Revo to jest syn zrodzony z grzechu, człowieku. Jakby ludzie nic nie robili, to Revo by nie istniał. To co? No, nie no, to jest fakt. Książulo na kepsie u Friza, XAYOO z piosenką i Samurat. A, to dlatego pan jest niepocieszony. Dlatego Revo się oberwało. Zaraz zobaczymy, co tu powiedział. Dlatego się oberwało.
Ale nie patrz na to, bo rzucę, rzucę tym. Wiesz co on powiedział? On powiedział ten s***.
Niestety XAYOO zabronił Rybsonowi puszczać streama Revo, w którym ten krytykuje Xaja. Aby jednak wszystko było jasne, pokażemy wam teraz fragment wypowiedzi Revo, która naszym zdaniem najbardziej zirytowała i zdenerwowała Xaja.
XAYOO Sigma, ale community z Grzetu i Revo, to znaczy zielonowłoso pocięte baby, które są targetem partii Razem, tego nie pojmują. No, może być też tak, że po prostu y, masz tak niskie poczucie własnej wartości i tak bardzo szukasz kogoś, kto ci wskaże drogę, że zawiesiłeś się na człowieku, który no takie, a nie inne wiadomości wysyłał, mówi, że jest Sigmą, a potem prosi jakieś nastolatki o y, nudesy, nie? Więc y, no pytanie, co jest większym problemem, nie? Przez lata gromadził wokół siebie ludzi, którym takie zachowania nie przeszkadzają, więc czemu miałby się to nagle zmienić? Znaczy inaczej. Gromadzisz, jakby zgromadził wokół siebie ludzi, którzy kupili tę całą opowieść, nie? Że Sigma, legenda i tak dalej. Trochę najpierw memicznie, a potem sami zaczęli w to wierzyć, bo tyle, tyle razy to powtarzali, że w momencie, w którym pojawia się coś, co w sumie trochę przekreśla tę całą opowieść albo poddaje ją pod mocną wątpliwość, no wolą dalej się oszukiwać, niż się zderzyć z tą prawdą. No tak to jest.
A dobra, wiesz co, zresztą nie.
Puści to czy nie? Serio? To teraz...
Nic nie powiedział, no, no powiedział to, co mu na czacie piszą, no. Rozumiesz, to są takie uj, to tylko mu na czacie piszą, on tak.
Najlepszy priv...
Nienawidzę ich. I to samo, wiesz, jest taka jedna koleżanka nasza wspólna, która robi to samo. I nie powie nic innego, co nie piszą na czacie.
A mi, mi, mi gdzieś na czacie, na, na YouTubeku pojawiła akurat, jak że Kasia coś powiedziała, jak była jakaś...
Tylko pięć minut czekają w ciszy i potem czytają na czacie i tak, mm, no w sumie masz rację, tak, tak, dawaj, bo wiesz, mi też nie wyszło w życiu, dawaj, powiemy coś o kimś innym.
I to by było na tyle. Zostaw suba, aby nie przegapić kolejnych newsów.